8 września w Chorzowskim Centrum Kultury odbyła się konferencja naukowo-szkoleniowa pod nazwą Rola przeszczepiania komórek hematopoetycznych w chorobach z autoagresji. Organizatorzy proponują stworzenie platformy dającej możliwość dyskusji interdyscyplinarnych i współpracy dotyczącej wspólnego leczenia chorych z wykorzystaniem możliwości, jakie niesie współczesna hematologia.
Chodzi nam o wszechstronną edukację, która przeniesie się na korzystne wyniki leczenia naszych chorych.
To jest kolejna konferencja przez nas organizowana, ale tak naprawdę pierwsza z cyklu tak zwanych śląskich debat hematologicznych. Ten cykl będzie dotyczył różnych kwestii wykorzystania osiągnięć hematologii w medycynie współczesnej. Ta akurat ma dotyczyć wykorzystania komórek jednojądrzastych, komórek tak zwanych macierzystych do przeszczepiania w chorobach niehematologicznych, w chorobach nieuleczalnych, takich jak cukrzyca, jak choroby tkanki łącznej, gdzie ludzie, którzy chorują na te choroby, są skazani na leczenie całe życie. Tutaj są szanse i chcemy sobie właśnie odpowiedzieć na to pytanie, czy są szanse na wyleczenie tych chorych za pomocą przeszczepienia komórek jednojądrzastych.
W konferencji wzięło udział szerokie grono lekarzy specjalistów, którzy zjechali do Chorzowa na zaproszenie organizatorów.
To jest konferencja tak w zasadzie interdyscyplinarna. Trudno wskazywać na konkretne specjalności. Myśmy chcieli zaapelować do wszelkich specjalności lekarskich oraz do wszelkich specjalności diagnostycznych, po to, żebyśmy, tak jak już wcześniej powiedziałam, porozumiewali się w tym samym języku i rozumieli, co do siebie mówimy, po to, byśmy się mogli skutecznie edukować i osiągać sukcesy w leczeniu.
Chcielibyśmy tak naprawdę lekarzom i diagnostom, bo to jest główne grono, do których my kierujemy te nasze wykłady, naświetlić tematy i żeby oni też jakieś nabrali własnego poglądu na temat tego, czy można w ten sposób leczyć i czy to leczenie przynosi efekty. Zaprosiliśmy, wydaje się, najlepszych specjalistów w tej dziedzinie, którzy w Polsce się zajmują tym tematem. Jest konsultant krajowy do spraw hematologii z Warszawy, pan profesor Jędrzejczak, który przeszczepia właśnie komórki macierzyste głównie w cukrzycy typu pierwszego. Będzie również profesor Hołowiecki, który na terenie Śląska jest twórcą transplantologii i również zajmował się w pewnym okresie przeszczepianiem komórek jednojądrzastych w chorobach tkanki łącznej. Będą też jakby oponentami w dyskusji specjaliści do spraw reumatologii i cukrzycy. Chcemy dyskutować na temat tego, jakie daje zalety takie leczenie.
Leczenie czy na utrzymanie przy życiu pacjentów. Natomiast tak wygląda.